Pamięci dziadek Juliusz Henryk mawiał, jak władza mówi, że nie da, to nie da, a jak mówi, że da, to mówi. I tak jest też z tym post-P R L-owskim państwem, które składa niezliczone obietnice długoterminowo bez pokrycia i nie do pokrycia. Wspomniał mój poprzednik na tej mównicy o tym, że to jest przekładanie, przesuwanie odpowiedzialności, kosztów tego radosnego festiwalu rozdawnictwa, robienia dobrze jednym przez drugich na następne pokolenia. Tak jest w istocie. Wspomniano tu również o transferowaniu funduszy budżetowych za granicę. O, spektakularny tego przykład, rozliczne dowody w budżecie obronności, który z całą pewnością jest rdzeniowo najbardziej istotny dla państwa polskiego, ale zdaje mi się, że równie drastyczne przykłady mamy w takiej dziedzinie jak nauka, gdzie stworzono szereg instytucjonalnych żłobów, paśników dla cwaniaków. Tak jest, pan wicepremier Gowin jest specjalistą od tego typu operacji. Moja ulubiona firma NAWA, Narodowa Agencja Wymiany Akademickiej. Oni tam mają w misji swojej ustawowej propagowanie nauczania polszczyzny za granicą. <laughs> Za granicą, tak. Szanowni Państwo, nie sposób, nie sposób szczegółowo odnieść się do wszystkich absurdów i bezsensów, których wielką książką telefoniczną jest ten projekt budżetu, ale trzeba zauważyć, że mamy tutaj do czynienia z księgowością kreatywną na najwyższym poziomie, konia z rzędem na przykład temu, kto zdoła w tej ponad pół tysięcy stron liczącej księdze, którą wszyscy tutaj, przyznajcie, koleżanki, koledzy, wertujemy raczej w P D F-ie i raczej wertujemy niż czytamy, bośmy ją dostali nie tak dawno. Kto znajdzie w tej księdze, ile na przykład Rzeczpospolita Polska wkłada do eurokołchozowej świnki skarbonki, tak? Ile winien, ile ma, jaki jest bilans naszej partycypacji w tym przedsięwzięciu. Piramidy, piramidy, piramidy finansowe to jest, to jest w życiu indywidualnym, prywatnym życiu przestępczym, to jest rzecz karalna. I I od czasu do czasu nawet tego typu działalność jest spektakularnie piętnowana, przypadek Amber Gold czy inne. Ale kiedy państwo buduje piramidę finansową, studnię bez dna, która się nazywa ZUS, Zakład Ubezpieczeń Społecznych, no to oczywiście nikt nie jest ścigany, nikt nie jest piętnowany i dług jest rolowany, tak jest, właśnie następne pokolenia poniosą odpowiedzialność za te praktyki. Szanowni Państwo, Konfederacja w żadnym wypadku nie może popierać takiej propozycji ustawowej, która cementuje, konserwuje zły ustrój państwa. Przed chwilą siedział tutaj jeszcze pan minister Sasin, bardzo żałuję, proszę mu powtórzyć, stoi na czele ministerstwa, które w istocie stanowi zintegrowany system dostępu do koryta państwowego. Zintegrowany system dostępu do koryta, tak powinien się nazywać ten urząd. O, paśnik, żłób, tak? Konfederacja rzecz jasna nie przepycha się w kolejce do tego paśnika. Konfederacja zamierza go po prostu zlikwidować. Nie zamierzamy rywalizować o względy kolejnych reżimów. Czekamy, tak jest, i doczekamy się chwili, w której, w której gniew ludu, gniew ludu polskiego, szanowni państwo, zmiecie ten system ze sceny dziejowej. No i cóż, chcielibyśmy przystąpić jak najszybciej do demontażu tych piramid finansowych po to, żeby nam ani naszym dzieciom nie zawaliły się na głowę. Ten dokument przedstawiany tutaj dzisiaj tej pustawej, przyznajcie, Izbie, najważniejszy. W gruncie rzeczy nic innego bo mogłoby nas tutaj nie gromadzić. W gruncie rzeczy moglibyśmy się, i to chyba jest dobre rozwiązanie ustrojowe, żeby ta izba niższa parlamentu tym się właśnie zajmowała, była za albo przeciw nakładaniu podatków, a cała reszta, no prawda, jakieś bardziej kameralne grona powinny decydować o polityce państwa w ważniejszych sprawach. No ale to jest choinka, to są Michałki, to są właśnie jakieś wydatki na to, żeby jednym czy drugim zrobić dobrze. Konfederacja nie może w tym partycypować i w związku z tym tego budżetu poprzeć nie zamierza. Dziękuję bardzo za uwagę.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę, pan poseł Ryszard Galla, poseł niezrzeszony.
Pani Marszałek, Panie Ministrze, Szanowni Państwo. Pan premier Mateusz Morawiecki wielokrotnie mówił o tym, że mamy historyczny budżet, budżet zrównoważony. Powtarzał to przed wyborami w kampanii, mówi po kampanii, powiedział dzisiaj rano. Powtarzają to także pan przewodniczący komisji. Ja się z tego cieszę, tylko chciałbym tutaj taką małą uwagę wnieść.